Zanim pojawi się jakikolwiek kupon, działa coś cichego, czego prawie nikt nie zauważa. To nie ma związku z kombinacjami, ani z przypadkiem, ani z czekaniem, aż świat zewnętrzny wszystko naprawi. Prawdziwy punkt decyzji rodzi się w stanie, który zajmujesz, gdy myślisz o stabilności, wartości i niezależności. To tam zaczyna się ruch, na długo przed tym, zanim cokolwiek zostanie zapisane. Gdy to naprawdę do ciebie dociera, zmienia się sposób działania, wyboru i przeżywania dnia. Nie chodzi o euforię, tylko o wewnętrzne przestawienie pozycji. Kto to pomija, latami kręci się w tym samym kole, sądząc, że robi coś nowego. W praktyce nadal pozostaje w tym samym miejscu. Zanim wykonasz jakikolwiek zewnętrzny gest, zobacz, co dzieje się w środku. Za każdym razem, gdy pieniądze lub dobrobyt pojawiają się w umyśle, pojawia się też automatyczne odczucie. Nie wybierasz go, ono się ujawnia. I było aktywne jeszcze zanim powstała jakakolwiek świadoma decyzja. Większość ludzi przypisuje przedmiotowi własną moc. Jakby papier niósł niezależną siłę. W rzeczywistości to tylko towarzyszy tożsamości, którą przyjąłeś po cichu. Świadomość nie reaguje na symbol, reaguje na stan. Dlatego dwie osoby mogą zrobić zewnętrznie to samo i doświadczyć zupełnie innych skutków. Otoczenie jest identyczne, godzina ta sama, procedura taka sama. Różnica nie leży w grze, tylko w wewnętrznej pozycji gracza. To ta pozycja układa ścieżkę w czasie. Gdy ktoś działa z napięcia, pośpiechu albo potrzeby, wysyła czytelną informację. To komunikat braku, zależności i oczekiwania. Świadomość nie odpowiada na prośby ani emocjonalne zrywy. Potwierdza tylko to, co jest uznane wewnętrznie za normalne. Powtarzanie optymistycznych zdań bez zmiany stanu nie tworzy realnej przemiany. Uczucie nadal jest oczekiwaniem i to oczekiwanie się rozmnaża. Nie ma nic złego w pragnieniu komfortu czy wolności finansowej. Błąd zaczyna się wtedy, gdy robisz z tego ucieczkę od własnej wewnętrznej rzeczywistości. Działanie w trybie ktoś ma mnie uratować wzmacnia kruchą tożsamość. Ten wzorzec nie zostaje w jednym temacie. Rozlewa się na decyzje, relacje i codzienne reakcje. Świadomość działa całościowo, nigdy w oddzielnych szufladach. Z zewnątrz wszystko może wyglądać tak samo u różnych ludzi. W środku stany mogą być przeciwstawne. Jedna osoba działa lekko, druga z cichą presją. To te stany układają zupełnie inne trajektorie. To dzieje się długo przed jakimkolwiek widocznym wynikiem. Zanim sięgniesz po technikę, jest jedna uczciwa obserwacja. Kim jesteś, gdy myślisz o pieniądzach bez wysiłku i bez wyuczonej mowy? To, co pojawia się spontanicznie, odsłania realnie zajmowany stan. Ten stan już teraz produkuje doświadczenia.
Niezależnie od gry czy prób. Nic nie zaczyna się na kuponie, wszystko zaczyna się w tożsamości. Gdy to się osadzi, przesadny ciężar emocjonalny zaczyna opadać. Wtedy symbol traci rolę wybawcy. Przestaje być rozpaczliwą nadzieją. Staje się jedynie odbiciem stanu, który można zajmować przed, w trakcie i po. I właśnie tutaj wielu ludzi gubi się, nawet tego nie widząc. Problem nie polega tylko na tym, że przerzucasz bogactwo na grę. Polega na życiu ciągle w potem. Zdanie wygram brzmi poprawnie, ale ma w sobie subtelną pułapkę. Wypycha wszystko poza teraz. Świadomość nie działa na obietnicach przyszłości. Rozpoznaje wyłącznie stan obecny. To, co ląduje w później, jest przeżywane jako brak w teraz. A brak ma tendencję do powtarzania się z precyzją. Przyszłość bywa wygodna dla umysłu, który nie chce zmienić teraźniejszości. W niej możesz pozostać sobą sprzed lat, czekając, aż coś z zewnątrz wszystko odmieni. Pragnienie staje się oczekiwaniem, nigdy tożsamością. A świadomość utrzymuje dokładnie to. Dlatego są osoby, które praktykują przez wiele lat bez jasnych rezultatów. To nie jest brak zaangażowania, tylko nadmiar projekcji. Mówią o zwycięstwie, a w środku nadal czują oddzielenie. Słowa mogą być jasne, stan pozostaje daleki. Świadomość nie odpowiada na formę zdań. Odpowiada na pozycję wewnętrzną mówiącego. Przyjęcie stanu to nie klepanie afirmacji całymi dniami. To wewnętrzny odpoczynek w jednym, konkretnym miejscu. To myślenie z rezultatu, a nie o rezultacie. To wyjście z perspektywy kogoś, kto czeka. I wejście w życie kogoś, dla kogo to jest już normalne. Ta zmiana nie daje fajerwerków, daje stabilność. Gdy stan jest naprawdę przyjęty, pośpiech znika. Potrzeba dowodów słabnie. Myśli przestają krążyć wokół kiedy i jak. Decyzje pojawiają się naturalniej. Świadomość nie czuje już presji, by cokolwiek potwierdzać. Po prostu utrzymuje stan. To całkowicie zmienia relację z grą. I przygotowuje grunt pod jeszcze częstsze nieporozumienie. Wiele osób uważa, że intensywna nadzieja to wiara. W rzeczywistości to tylko niedostatek przebrany za duchowość. Nadzieja niesie czujność, napięcie i ciągłe sprawdzanie. Obserwuje znaki i łatwo wpada w rozczarowanie. Zaufanie odpoczywa. Nie żąda natychmiastowych potwierdzeń. Świadomość reaguje mocniej na ten stabilny, cichy rdzeń. I to zmienia całą dynamikę. Gdy ktoś czeka na pilny cud, w środku jest zależność. Jest poczucie, że coś musi się zmienić, żeby wreszcie móc oddychać. Ten stan rozlewa się na wszystkie obszary życia.
Niedostatek staje się tożsamością. Niepokój jest precyzyjnym wskaźnikiem zajmowanego stanu. Gdy pojawia się naglenie, coś nie zostało jeszcze przyjęte. Ciało pokazuje to wcześniej niż racjonalna głowa. Świadomość czyta te sygnały z absolutną dokładnością. Pragnienie bezpieczeństwa nie jest błędem. Problem zaczyna się wtedy, gdy pragnienie staje się ucieczką. Taki stan tworzy więcej sytuacji, które wzmacniają ścisk. Świadomość nie karze ani nie nagradza, ona odtwarza. Gdy stan się zmienia, dzieje się coś cichego. Relacja z pieniędzmi traci ładunek emocjonalny. Wybory stają się jaśniejsze, reakcje mniej obronne. Nawet nie zauważasz, że wewnętrzna pozycja jest już inna. Wiele osób sądzi, że trzeba wyobrażać sobie moment losowania. To utrzymuje napięcie w aktywności. Świadomość nie stabilizuje się w stanach przejściowych. Zasie tam, gdzie jest normalność. Najskuteczniejszy punkt jest potem. Gdy nowość już minęła. Gdy życie płynie bez euforii. Gdy to stało się zwyczajne. Tam rozpoznawana jest tożsamość. I prawie nikt nie wyobraża sobie z tego miejsca. Właściwa scena jest prosta, codzienna i naturalna. To coś, co zrobiłbyś bez zastanowienia. Może to być spokojna decyzja albo zwykły gest. Takie momenty pokazują, kim jesteś, nie czego pragniesz. I to właśnie utrzymuje świadomość. Gdy nie musisz nic wymuszać, stan został przyjęty. Jeśli musisz forsować emocje, nadal istnieje dystans. Naturalność jest najlepszym wskaźnikiem dopasowania. Ten wewnętrzny punkt nie wymaga obsesyjnej powtórki. Wymaga obecności i poczucia znajomości. Gdy wracasz do niego, coś dopasowuje się po cichu. I wtedy ciało zmienia rytm, umysł łagodnieje, a reakcje stają się spójne. Żeby to działało w pełni, liczy się jeden detal, sposób wejścia do sceny. Nie wystarczy ją zobaczyć, trzeba w niej zamieszkać. Nie oglądaj siebie jak postaci z daleka. Nie rób z tego spektaklu przyszłości. Gdy patrzysz z zewnątrz, tworzysz rozdzielenie, które osłabia efekt. Zamieszkanie usuwa lukę między tobą a rezultatem. Zamieszkać znaczy widzieć własnymi oczami i słyszeć jak na żywo. Nie potrzebujesz perfekcyjnych obrazów, potrzebujesz obecności. Gdy naprawdę wchodzisz do środka, ciało zdradza akceptację. Oddech się zmienia, napięcie schodzi, myśli zwalniają. To znak, że stan został uznany za realny, zanim głowa to wytłumaczy. Nie chodzi o twardą koncentrację, tylko o miękkie zanurzenie. Scena przestaje być produkcją, a staje się rozpoznaniem.
Jak miłe wspomnienie, które wraca bez wysiłku. Jeżeli próbujesz za mocno, wciąż jesteś w trybie szukania. A szukanie utrzymuje dystans. Zamieszkanie kończy poszukiwanie, bo ciało już zna to miejsce. To subtelne, ale decydujące. W tym punkcie świadomość reaguje rozpoznaniem, nie nerwową nadzieją. I tu rodzi się najczęstsza pomyłka. Ludzie chcą intensywności jako potwierdzenia. Tymczasem właściwy sygnał jest cichy, skromny i stabilny. To normalność, ulga i spokój. Wielu myli ekscytację z posiadaniem. Ekscytacja oznacza nowość, a nie zakorzenienie. Gdy coś jest twoje, nie musisz tego świętować bez przerwy. Czujesz raczej stabilność niż wybuch. Właściwe odczucie często przychodzi jak dyskretna ulga. Jakby sprawa była zamknięta, nawet jeśli świat jeszcze tego nie pokazuje. Nie ma presji, nie ma wewnętrznego nacisku, nie ma polowania na znaki. Ciało puszcza kontrolę, bo nie widzi już zagrożenia. To nie robi wrażenia na umyśle, który chce fajerwerków. Ale jest niezwykle skuteczne. Wiele osób rezygnuje dokładnie w tym miejscu, bo nie czuje wystarczająco. A to znaczy, że właśnie trafiły. Teraz pojawia się drugi filar – utrzymanie stanu w ciągu dnia. Nie sztywno, nie nerwowo, tylko konsekwentnie. Świadomość odpowiada na to, co dominuje, a nie na krótkie wizyty nocą. Nie możesz zasypiać w jednym stanie i budzić się w drugim. Jeśli cały dzień jest przeżywany w braku, kilka minut wieczorem nie wystarczy. To nie jest kara, to mechanika. Dominujący ton emocjonalny układa doświadczenie. Dlatego liczy się twoja codzienna pozycja. Utrzymanie stanu nie oznacza obsesyjnej kontroli myśli. Oznacza rozpoznanie, kiedy stary program próbuje wrócić. Pojawiają się zdania typu: to nie dla mnie, to zbyt trudne, to się nie zdarza. To ślad dawnej tożsamości. Nie walcz z tym. Przekieruj łagodnie. Wracaj do odczucia bezpieczeństwa, które już zostało zajęte. Nie musisz powtarzać formuł, wystarczy pamiętać, jak reaguje ktoś, kto już tam jest. Z czasem umysł wybiera inne ścieżki bez wysiłku. Reakcje miękną, decyzje stają się spójniejsze, a chaos słabnie. Świadomość zaczyna odpowiadać z większą konsekwencją. I wtedy teren pod manifestację jest stabilny. Dzień jednak zostawia osad emocjonalny. Małe upokorzenia, napięcia, lęki i frustracje potrafią się odkładać. Jeśli wnosisz je do snu, mieszają się z praktyką. Dlatego potrzebujesz prostej metody oczyszczenia przed zaśnięciem. Tą metodą jest rewizja. Nie po to, by zmienić fakt, ale by zmienić zapis wewnętrzny. Świadomość reaguje na pamięć emocjonalną, nie na surowe zdarzenie. To robi ogromną różnicę.
Rewizja polega na przejściu przez dzień i korekcie reakcji. W sytuacji, w której czułeś się mały, widzisz siebie spokojnego i pewnego. W miejscu, gdzie pojawił się strach, widzisz stabilność i godność. To przepisuje stan, z którym wchodzisz w sen. Stan przed snem ma wyjątkową siłę. On odciska tożsamość. Dlatego wielu ludzi sabotuje siebie, bo próbuje wyobrażać dobrobyt z ciężarem całego dnia. Rewizja usuwa ten ciężar. Nie potrzebujesz długiej sesji, liczy się jakość zmiany. Kilka minut wystarczy. Gdy zmieniasz reakcję, rejestrujesz inną wersję siebie. A ta wersja zaczyna się powtarzać. Z czasem podobne sytuacje pojawiają się, ale ty reagujesz inaczej. Ludzie odpowiadają inaczej, środowisko układa się inaczej. Nie z powodu wysiłku, tylko z powodu spójności. Świadomość organizuje doświadczenie zgodnie ze stanem dominującym. To także zmniejsza potrzebę kontrolowania metod i znaków. Gdy stan jest stabilny, kontrola słabnie. A gdy kontrola słabnie, działania stają się naturalniejsze. Pojawiają się zbiegi okoliczności jako efekt dopasowania. To nie jest bierność. To działanie bez napięcia. Grasz bez idolatrii, decydujesz bez strachu, wybierasz bez desperacji. Bilet nie jest kulą u nogi, jest neutralnym gestem. Gdy robisz z niego podpórkę emocjonalną, coś wypada z miejsca. Desperacja tworzy zależność. Lekkość wypływa z zajętego stanu. Świadomość nie czci przedmiotów, odpowiada tożsamości. I w pewnym momencie gra przestaje być centrum. Staje się jedną z wielu dróg, nie jedyną nadzieją. To uwalnia, bo zdejmuje ciężar z jednego wydarzenia. Świadomość nie przywiązuje się do jednej formy. Na końcu nie chodziło o samą wygraną. Chodziło o bycie kimś, kto żyje w poczuciu bezpieczeństwa i obfitości. Ta wersja już istnieje w tobie. Nie czeka na potwierdzenie, nie prosi o znaki, nie negocjuje. Gdy ją dotykasz, ciało to rozpoznaje. Oddech się uspokaja, umysł zwalnia, wybory stają się jasne. To nie jest ekscytacja, to cicha pewność. Świadomość już zakończyła proces. To, co nazywasz wynikiem zewnętrznym, jest tylko dopasowaniem scenografii. Nie musisz nic wymuszać, gdy stan jest naturalny. Nie chodzi o więcej technik ani o sekretne rytuały. Chodzi o spójność wewnętrzną i wierność temu, co przyjąłeś. Jeśli chcesz to przypieczętować prosto i świadomie, napisz w komentarzu. Już wygrałem. Konto jest pełne i to jest dla mnie naturalne. Ta fraza nie ma nikogo przekonywać. Ona ma potwierdzić miejsce, które zajmujesz. Im bardziej naturalny jest ten stan, tym szybciej świat się do niego dopasuje. Bo manifestuje się nie to, czego pragniesz, tylko to, co uznajesz za siebie.